Zacznijmy od brutalnej prawdy. Cierpienie to nie wyjątek, to nie błąd systemu, to rdzeń życia. Jeśli jeszcze go nie doświadczyłeś, poczekaj, przyjdzie, prędzej czy później. Nie pytanie czy, tylko kiedy i co zrobisz wtedy. Dorastasz, wchodzisz w świat z milionem możliwości. Masz dostęp do wszystkiego, ale im więcej możliwości, tym trudniej wybrać. I pojawia się chaos. Chaos to nie bałagan w pokoju, to bałagan w duszy. Zadajesz sobie pytania. Kim jestem? Po co tu jestem? Czy to wszystko ma jakiś sens? Media krzyczą, bądź sobą, ale nikt nie mówi, kim ten ja właściwie jest. Gubisz się, porównujesz, widzisz sukcesy innych, filtry, osiągnięcia, idealne ciała i kariery. I czujesz się niczym. Ale tu jest pierwsza ważna lekcja. Nie chodzi o to, by wygrać wyścig z innymi. Chodzi o to, żeby nie przegrać z samym sobą. Jordan Peterson powiedział kiedyś coś prostego, co zmieniło życie tysięcy ludzi. Zacznij od posprzątania swojego pokoju. Brzmi banalnie, ale to nie o sprzątanie chodzi. To metafora. Zanim naprawisz świat, ogarnij własne życie. Zacznij od rzeczy, nad którymi masz realną kontrolę. Nie masz siły? Zacznij od 5 minut dziennie. Nie masz celu? Zrób coś, co ma choć odrobinę sensu. Czujesz się nikim? Podejmij odpowiedzialność, choćby za coś małego. Odpowiedzialność to słowo, którego wielu się boi, ale właśnie ona daje kierunek. To jak dźwiganie plecaka, ciężkiego, ale twojego. Z czasem przyzwyczajasz się do ciężaru, z czasem stajesz się silniejszy. A im więcej dźwigasz, tym większy sens czujesz. Wiesz, co jest zabawne? Ludzie dziś mają więcej niż kiedykolwiek, ale też czują się bardziej zagubieni niż kiedykolwiek. Mamy rozrywkę 24/7. Scrollujemy godzinami, zamieniamy refleksję na rozproszenie, ale duszy nie oszukasz, możesz ją zająć, ale nie uciszyć. Zadaj sobie pytanie, czy to, co robisz codziennie, zbliża cię do kogoś, kim chcesz być? Czy tylko znieczula ból, że jeszcze tam nie jesteś? Nie chodzi o to, by być idealnym. Chodzi o to, by być autentycznym, by być odpowiedzialnym, by być kimś, na kogo inni mogą liczyć, a przede wszystkim, na kogo ty sam możesz liczyć. Prawdziwa siła nie polega na tym, że nie czujesz lęku. Polega na tym, że działasz pomimo lęku, że bierzesz swój los na barki, nawet jeśli drżą ci ręce. Może miałeś trudne dzieciństwo, może rodzina zawiodła, może szkoła nigdy cię nie zrozumiała, może żyjesz z poczuciem, że jesteś niewystarczający.
Nie jesteś sam, ale to, skąd pochodzisz, to nie to samo, co dokąd zmierzasz. Nie jesteś zbiorem swoich porażek. Jesteś decyzją, którą podejmujesz dziś. Każdy dzień to szansa. Nie na sukces, nie na perfekcję, ale na to, by być choć trochę lepszym niż wczoraj. Nie musisz mieć planu na 10 lat. Wystarczy, że masz plan na 10 godzin. A potem kolejnych 10. Zadaj sobie jedno, jedno pytanie, gdy jutro wstaniesz. Jaką małą rzecz mogę dziś zrobić, by świat był choć trochę lepszy? Może to będzie uśmiech, może telefon do kogoś, może posprzątanie biurka. Nie chodzi o wielkość czynu, chodzi o intencję, bo sens życia nie pojawia się nagle. On się buduje z małych cegieł, z odpowiedzialności, z decyzji, z działania. I jeśli dziś zdecydujesz się dźwigać, to może właśnie ten ciężar stanie się twoim fundamentem.